Witam Państwa w programie Top Szrot. Od niedawna jestem posiadaczem tego Fiata Cinquecento siedemset. Za chwilę obejrzymy sobie ten brudny silnik. No to jest szrot. Postarałem się nie dbać o ten, o czystość tego samochodu. Przydałaby mu się myjnia, ale umyję go. A więc za chwilę obejrzymy sobie silniczek i opowiem nieco o Fiatach Cinquecento, tyle ile wiem.
Mała przejażdżka teraz zrobimy Fiatem Cinquecento, bo ogólnie produkcja Fiata Cinquecento ruszyła w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Jeszcze chwilę przedtem powstał prototyp, prototyp Fiata Cinquecento, prototyp owiany dość tajemniczą nazwą zero jeden X przez siedemdziesiąt dziewięć, czyli pierwszy prototyp. A siedemdziesiąt dziewięć oznaczało, co ciekawe, powstanie tego pierwszego projektu Fiata Cinquecento. Z założenia właściwie był następcą Malucha, czyli popularnego Fiata sto dwadzieścia sześć B. Co ciekawe, chyba najciekawsze, odziedziczył po nim silnik. Trochę zmodernizowany silnik siedemset, siedemsetkę tak zwaną po Maluchu bisie, jak niektórzy mówią. No i to jest prawda, bo Maluch bis właśnie posiadał owy silnik. Jak, jak się jeździ Fiatem Cinquecento? Zobaczymy. Fiat Cinquecento ma cztery biegi i wsteczny. Jest dosyć łatwy w prowadzeniu. Przez kilka minut tego filmu każdy z was zadaje, czemu nie zapiąłem pasów. Bo jestem w takim miejscu, gdzie nie trzeba akurat mieć pasów. <laughs> Jest to niepotrzebne. To jest taka droga, że tutaj nikogo tu prawie nie ma. Jestem z dala od mm, cywilizacji, chociaż jestem jeszcze w mieście Poznaniu. Stołecznym mieście. No, ale wracając. Jest to bardzo mały, zwinny samochodzik przy silniku siedemset centymetrów sześciennych. Ten samochód, jak jest dobrze wyregulowany gaźnik, najlepiej polski gaźnik, bo japońskie gaźniki podobno jak się zepsują, to jest koniec świata. Więc yy, ten samochód pali niewiele. Mi spala pięć i pół. Nawet zeszłem do piątki.
Można powiedzieć, że yy... dobra, dojechaliśmy dotąd. Wyłączę silnik. Powiem tak. Na razie nie żałuję, że kupiłem ten samochód. Ale jeszcze o nim opowiem. Jeszcze o nim opowiem. Niektórzy będą mnie się pytać. Jeżeli w ogóle ktoś będzie mnie się pytał. Albo są takie zapytania. Yy, odnośnie tego, który, który silnik w tym samochodzie jest lepszy. Ja mam siedemsetkę. Są też silniki dziewięćset i tysiąc. Nie wiem, ja mam siedemsetkę i bardzo, bardzo dobry samochód jest. No chyba o tym mówiłem, nie? Ten samochód się dobrze rozpędza do trzeciego biegu. A później już jest kiepsko. Bo od sześćdziesiątki to już tak zamula, że to nieporozumienie. Pamiętacie, jak kiedyś dawno temu przy jakimś filmie, który kręciłem, yy, wystartowałem stąd? Dokładnie mniej więcej z tego miejsca startowałem wtedy dużo większym samochodem. Był to nieodżałowany, niezapomniany Polonez, F S O Polonez jeden sześć G L E, który niechybnie zginął śmiercią tragiczną na złomie. Jasna cholera, ja tu tędy nie przejadę. Tak jak przed chwilą trochę się to ujęcie nie udało. Znaczy może się udało, tylko ja tamtędy nie przejadę. E, za dużo wody. Ja jeszcze się utopię. No wrócimy tą trasą, którą jechaliśmy, którą tu przyjechaliśmy. Wspomnę trochę tamten samochód, czyli to, co przed chwilą powiedziałem o Polonezie. No, zrobiłem nim jedenaście tysięcy. Aż w którymś momencie sobie hamulce zacząłem robić. Wszystko by było dobrze, gdyby nie te hamulce. No ale cóż, hamulce swoje, życie swoje. Życie pokazało, że trzeba, trzeba ten samochód sprzedać.
No i kolejny szrot przyszedł. Szrot mniejszy. Nie wiem, czy lepszy, ale chyba na razie go zachwalam, czyli lepszy. Mniej pali. Fajnie się nim jeździ. Wszędzie się zmieści. I hmm, powiedzmy, że dosyć jazdy tymi chęchami. Wyjedziemy na lepszą drogę. Czegoś nie powiedziałem. Co się psuje w tym samochodzie? Różne rzeczy. To jest szrot z dziewięćdziesiątego czwartego roku. Więc ma prawo się wszystko zepsuć. Zawieszenie, hamulce, tarcze hamulcowe, wszystko. Pierwszą usterką, która była w tym samochodzie, spojrzałem się, bo tam samochód jechał, ale nie jechał w tą stronę. Pierwszą usterką, jaką złapałem w tym samochodzie, to był niewątpliwie alternator, który po prostu wyleciał. Został zrobiony na druta. Ale dobry mechanik mi to naprawił. Co jeszcze? A później już było lepiej. Później większych usterek nie znalazłem, ale zdarzają się. Teraz wycieraczki mi się trochę popsuły, ale to się naprawi. Bo trzeba wszystko naprawiać w takich starych, dobrych szrotach. Możemy o nie dbać, możemy o nich nie dbać, jak to woli. A więc Chyba, chyba to wszystko, jeżeli chodzi o ten samochodzik. I chyba to wszystko w pierwszej części Top Szrot. Bo jeszcze coś wymyślę, to będzie druga część Top Szrotu. To żegnam i zapraszam do... E. <laughs> Zapalił. Jedziemy. Właśnie, jak się jeździ? Chyba mam krzywo aparat. Chwila.